Dzień dobry kochani, Paulita w kuchni Wita. Słuchajcie, jak niedziela, no to wiadomo, słodkości. Przypominam Wam, dzisiaj do północy możecie kupić Thermomix z szatkującą tą nakładką. Także jeśli chcecie, to się śpieszcie, ostatni dzień dzisiaj. Słuchajcie, no to co, lecimy znowu z ciastem. Ciasto znowu wynalezione, nie ma jego w naszych przepisach. Staram się Wam wrzucać coś, czego nie ma, dlatego że no, większość z Was ma jednak dostęp do tych przepisów i może sobie samemu tam wyszukać według swoich tam upodobań. A tutaj może też Wam coś wpadnie w oko, może Wam zapachnie chociaż przez ekran i nabierzecie takiej ochoty, że zrobicie. Słuchajcie, to jest ciasto takie trochę podobne do zebry i trochę się opierałam na tym, żeby te wszystkie ustawienia zrobić. Ale znowu ma taki jeden składnik, którego nie ma zebra, a to jest co? Czekolada. I słuchajcie, czekolada w tabliczkach, całe czekoladę. Będziemy potrzebowali. Ja tu mam przygotowane 3, wiem, że aż tyle nie zużyję, ale zobaczycie, o co chodzi w tym cieście. Dobra, na razie ją odstawiam, bo to na sam koniec. Słuchajcie, lecimy z naszym przepisem i teraz tak, zakładamy motylek. Zaczynamy od tego, że zakładamy motylek, wlewamy 3 jaja. O. I do tego szczypta soli i cukier. No i teraz będziemy ubijać te nasze składniki, słuchajcie. Cukier tu jest, dobra, wszystko pod ręką póki co. W przepisie jest 120 gramów cukru i teraz to ilość cukru zależy od tego, jaką używacie czekoladę. Z racji tego, że tam w przepisie była gorzka czekolada, a ja standardowo zmieniam sobie na mleczną, no to ja użyję mniej więcej 70 gramów cukru, no bo to ciasto, jak to ciasto musi być słodkie. Tak, aha, patrzcie. A waga gdzie? Nie włączam wagi, ale dobra. Mniej więcej tak na oko niech będzie. Dobra, więcej nie wrzucę, nie wsypuję. Pamiętajcie, jeśli zmieniacie czekoladę, niech będzie w całym przepisie jest 120, to ograniczcie ten cukier. Ja używam tu około 70, bez oczywiście ważenia, bo wagę za późno włączyłam, ale dobra. Lecimy. I teraz tak, zamykamy naszą pokrywę i tu mamy 5 minut, 37 stopni i obroty będą 4. Czyli takie ubijanie na ciepło, żeby te białeczka nam się fajnie ubiły, zrobił się nam taki kogiel-mogiel. Kto pamięta, kto jadł. Także 4, pamiętajcie, przy motylku nie większe obroty. No i zapewne słyszycie, ten krok jest już zrobiony, tylko pamiętajcie 37 stopni, bo ja tu w pewnym momencie tego nie ustawiłam, bo się zagadałam tutaj do Was. I 5 minut, 37 stopni, obroty 4. Teraz robimy ubijanie już bez tych stopni. Mamy taki kogiel, mogiel, już by człowiek sobie tam ten.
Podziubał, ale to jeszcze nie koniec naszego przepisu. I teraz tak, co robimy? Szykujemy foremkę, keksówkę, moja już jest tak zużyta, ale wysmarować ją trzeba masłem i możecie obsypać mąką, albo bułką tartą, albo kaszą manną i odpalamy piekarnik 180 stopni. Dobra, piekarnik odpalony, to sobie zaraz dokończę, bo ubijamy. Dalej ubijamy, tym razem 4 minuty, ale bez stopni, żeby to się nam ubiło na fajną, puszystą masę. I obroty mamy też 4. Pamiętajcie, przy motylku nie więcej niż 4. Także widzimy się za 4 minuty. No i jak już ubite mamy te jaja z cukrem, no to teraz lecimy dalej. No bo musimy dodać jeszcze tak. Poczekajcie, jaja, cukier, mleko. Musimy dodać mleko, czyli 200 ml mleka. I teraz już sobie uruchomię wagę, żeby nie było. 200 ml mleko. W przepisie na zebrę daje się orężadę, tak? Albo wodę. A tu dajemy mleko. Dobra, jest mleko. Do tego znowu wytarować i olej. I tu, słuchajcie, uważajcie z tym olejem. W ogóle ja mam taką wielką butlę, jak lunę, to lunę porządnie. W przepisie na zebrę dla mnie jest stanowczo za dużo oleju i w momencie, kiedy ja go zmniejszam, mi się udaje. Jeżeli daję według przepisu, to często wychodził mi zakalec. Dobra. 100 ml oleju. To go muszę pilnować. Dobra, niech będzie 76. Boję się, że przeleję zaraz. Chociaż nie, dobra, zostawiam tak, ale nie, odważę się, trudno, co ma być, to będzie. Do tego mam sensor jeszcze przecież. Dobra, jest 106. Dobra, teraz tak, mąka, no wiadomo, mąki musi być 350, najlepiej jak sobie ją przesiejecie, ale ja jakoś tak kiedyś przesiewałam i super wychodzi ciasta. Teraz nie przesiewam i też wychodzą ciasta, więc niech tak zostanie. 350. Ja sobie zostawiłam na razie motylek. Mam nadzieję, że się nic nie wydarzy. Dobra. Oczywiście tak. Cukier waniliowy, który mam wreszcie zrobiony. Do tego dajemy cukier waniliowy, niech to będzie jedna łyżeczka. Jeżeli macie ze sklepu, to dajecie dwie, a ja dam jedna i ciupinkę. I do tego proszek do pieczenia też dajemy dwie łyżeczki. Muszę tu sprawdzić, czy wszystko mam. Dobra, słuchajcie, jaja daliśmy, cukier był, mleko było, cukier waniliowy, mąka, proszek do pieczenia, olej. No i teraz czekolada. No ale teraz jeszcze tylko tak, 20 sekund, obroty 4, niech to ciasto się ubije. Ja zostawiam to z motylkiem, żeby to się dobrze wyrobiło. Mam nadzieję, że się motylek nie połamie, czyli 20 sekund, obroty 4. Piekarnik już się rozgrzał, także widzimy się za chwilę.
No i słuchajcie, ciasto mamy zrobione. Teraz już na pewno muszę wyjąć motylek. I tutaj uwaga, właśnie o to chodzi, żebyście tutaj posłuchali, o co chodzi. Ciasto jest dosyć gęste, zaraz będę tutaj sobie pracować nad tym. Do mojej foremki wylewam ciasto, ale 2/3. 1/3 zostaje. Także muszę tak mniej więcej to podzielić. I zobaczycie, co będziemy robić dalej. Dobra, mniej więcej jest. Musimy to wygładzić ładnie. O. I tutaj co zrobimy? I tu układamy naszą czekoladę. Słuchajcie, tak, na wierzch, znaczy na wierzch, może nie na wierzch, między warstwami ciasta ułożymy naszą czekoladę. O. I to będzie, tak, ja sobie przymierzę tabliczkę czekolady, muszę jedną sobie ułamać. No może dwie. I układamy. Układamy naszą czekoladę, wypełniamy całą foremkę i już do Was wracam, powiem Wam co dalej. No i tak przygotowane ciasto, słuchajcie, wygląda tak, póki co. Czekolada jest. Dobra, teraz oczywiście musimy zalać resztą naszego ciasta. Właśnie na to, na wierzch damy na tą czekoladę nasze ciasto i to wędruje do piekarnika. Słuchajcie, 180 stopni, około 40 minut. Ja oczywiście tu sobie użyję sensora, tylko tu wszystko muszę powygarniać i dać ładnie przykryć tą pięknie czekoladę. I mam nadzieję, że będzie pysznie, bo jeszcze tego nie robiłam. Oczywiście wypatrzyłam to z internetu. No to co? Ja lecę z tym do piekarnika. Pamiętajcie, używajcie sensora, jeśli macie. Jeśli nie macie, możecie tak jak zawsze do tej pory piekliście i z tym. Zostało mi parę kostek czekolady. To oczywiście można też użyć potem do dekoracji. Dobra, wyrównuję i piekę. I spotkamy się, jak już będzie upieczone. Kochani, tak wygląda ciasto z czekoladą, zobaczcie. Niestety nie mogę z Wami tu spróbować, bo reszta już zniknęła, a ja jeszcze muszę zrobić zdjęcie. Także polecam Wam. Słuchajcie, robicie ciasto, dajecie całą tabliczkę czekolady, pieczecie i ciasto gotowe. Naprawdę, polecam do kawusi, do herbatki. Super sprawa, super pomysł. Jest wilgotne, także możecie śmiało jeść. Tylko musicie pilnować, bo ta czekolada zaczyna wypływać. Mi trochę wypłynęła górą, a do tego no jak już wypłynie, to ta góra się robi trochę twarda, to właśnie te boki. Także pilnujcie, żeby nie wypływało, dobrze wysmarujcie ciasto, to zasmarujcie ciastem. No i co, życzę Wam smacznej niedzieli. Ja robię zdjęcia i ostatni kawałek muszę zjeść. Jeszcze tylko dla mnie, dla mnie. Pa, pa!